Służę pomocą.
Dobrze. Grupy zbiegłych więźniów łączą siły w mieście i zajmują całe osiedla. Kradną, napadają na mieszkańców. Totalny chaos.
Zajmę się nimi. Co jeszcze masz?
Burmistrz kazał Silver Sable za wszelką cenę odnaleźć Octaviusa.
E, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Matix, a to ponownie Spiderman Remastered P C. Słuchajcie, w ostatnim odcinku bardzo dużo się działo, więc jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam do obejrzenia.
Jak leci? Obserwujecie ptaki? Widziałem tam kilka gołębi.
Jak i też do odcinka, który będzie wrzucony pewnie jakoś równolegle z tym.
Nie chcę, żeby ci w środku poczuli się pominięci.
E, dobra. Więc na razie sobie tutaj przestępstwa diabołów, czy tam kurde y, y, różnych demonów tutaj robimy. E, dobra, co tam jeszcze tu są? O, skana może lepiej puścić. O, tu jest... What the f... Okej. Okay. Um, a, tu jest jakaś dodatkowa misja. Dobra, weźmy sobie to zróbmy.
Nadchodzę!
Czemu nie?
M J, jestem w pierwszej lokacji z twojej listy. Zgadnij, co znalazłem.
Demony?
Zgarnęłaś główną nagrodę. Postaraj się ustalić, co kombinują, a ja się przywitam.
Ciche eliminacje, trzydzieści pięć ciosów, to mi się nie uda, bo chcę zrobić ciche eliminacje. A nie, bo to tylko trzy trzeba zrobić, okej. Dobra, to jesteśmy w jednym, w jednej z baz demonów, które w jednym z poprzednich, z poprzednich odcinków e, odkryliśmy. O kurde! O, o. Nie no, mordo. Nie no, mordo. Jakbym tak gadżetem po prostu go ten... Wiecie, tu, tu dam pułapkę i go zwabię jakoś. Nie. Dobra. Wyceluję tutaj. Okej. O nie, no. Okej. Okay. Dobra. Pyk. Do ściany. Siema. Dobra, i znikam sobie stąd. Okay. Nie, no widzą mnie. A. Trochę lipa. Oj. Oj. Niedobrze, niedobrze. Dobra, wpierdzielamy się w nich, nie ma co. Jazda. Rozbrysk sieci. Cyk.
Dobranoc!
Dobra. Pyk, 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 pyk. Rzucamy. Patatata.
Dobra, i do siebie przyciągamy. I walka w powietrzu. Przyciągamy. Nie, nie przyciągamy. Wow, co ja zrobiłem? Okej. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych błędów też w tym odcinku, bo wczoraj mało co się nie wyrobiłem z odcinkiem na wczoraj.
Mam nadzieję, że bardziej się postaracie, bo wasi poprzednicy... O, zie.
Więc docencie to. Oczywiście pamiętajcie, że odcinki są codziennie w tym tygodniu ze Spidermana.
Rzekomo znajduje się tam monster pamiątek sprzedawany w Chinatown.
Specjalnie porzuciłem jedną serię, żeby tą serię dokończyć
Importują tu bardzo specyficzne pamiątki.
Narkotyki?
przed,
Demony. Sprowadzają tu swoich ziomków w kontenerach. To by wyjaśniało, jak zagraniczni poszukiwani przestępcy dostają się do kraju.
przed premierą Milesa Moralesa oczywiście. Nie chcę też przerywać w tych dialogach, jak zwykle, bo znowu będziecie mi mówić: o, Matix, przegadujesz dialogi. Nie, nie robiłem tego specjalnie. <laughs> Nie robiłem tego <laughs> specjalnie na pewno. Eee, o! Jeps! Dobra. No i wykończonko. Kurde, więcej was matka nie miała.
Nie wściekajcie się tak! Przyznaję, że chwilowo skończyły mi się teksty powitalne, ale mogę się powtórzyć.
Kurde no, chłopie. O, gościu z pięściami. Dobra, rozbrysk sieci. No, ale... No, halo. O, moc kostiumu gotowa, dobra.
To nawiedzenie.
Cyk.
Powinienem to nagrać.
No, powinieneś. Dobrze, że ja to nagrywam. E, Okej. Dobra. Znikamy. Jestem cieniem. Dobra. Bo mi jeszcze brakuje jednej eliminacji po cichu. Żeby zrobić tego... Ty, no. Oni wiedzą, że ja jestem na dni... Czy... Wait. <laughs> O kurde. Nie. <laughs> Co jest? Ej, no nie widzą mnie przecież. Ale jakoś się tak striggerowali na mnie. Dobra, walić to. I tak ich powstrzymam. Wow. Dobra, do ziemi. Hadusz. Dobra. I combo breaker.
Jeszcze ich więcej? Jest fajnie, ale ja już chcę do domu.
No nie, no Spidey, co ty? Dobra, okej. Wszyscy? Nie, no co wy. No tak, no przecież to jest ich baza, no to wiadomo, że będzie ich dużo. O kurde. Nara. Spider drony. Spider drony zawsze pomocne. A nie chciałbym zginąć tutaj.
A. Okej. Jeszcze coś? A, jeszcze. Dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. Podoba mi się. Podoba mi się...
No chodźcie, panowie!
Yy...
Mojej sieci starczy dla każdego!
Podoba mi się robienie kombosów w locie. I przyciąganie ich do siebie też. Całkiem śmieszne. Dobra. Myk! O, rakiety. Dobra. A dusz. Okej, koncentracja pełna, mogę się wyleczyć przy okazji. Okej. Gdzie idą? Tutaj, okej. Gościu z dzidą. Spider-Bomba! I to. I to. I... Skadoosh! O nie. Dobra, bo... A, dwie bomby. Spoko. I uderzenie sieci. Pyk, wykończenie. Tak jest. I co, i to już ostatni? Nie, jeszcze nie. Uuu, to już był ostatni. No i magazyn demonów ukończony. Sobie łyka herbatki wezmę.
M J, wezwij policję. Obezwładniłem wszystkie demony.
Tylko przynieś mi pamiątkę.
Dobra. No i żeton baz w końcu mamy. Kurde, to może jakiś nowy strój kupimy.
Hej, Yuri, zajmę się zbiegłymi więźniami. Co jeszcze?
Burmistrz kazał Silver Sable za wszelką cenę odnaleźć Octaviusa i Lee. Słyszałam, że zbiera z ulicy przypadkowych ludzi i zamyka ich w bazach rozsianych po mieście.
Oho.
Podobno stosuje wzmocnione techniki przesłuchań.
Czyli tortury.
Hmm.
Nie martw się, zajmę się tym.
O, czyli mamy kolejne...
To nasze miasto i pora je odzyskać.
Kolejny sposób na zdobycie żetonów baz.
Świetnie. Moi ludzie namierzają superzłoczyńców.
Okej.
Będę informować o postępach.
Posterunki Sable i obozy więźniów.
Póki co, postaraj się uspokoić sytuację w mieście.
Dobra, no to sobie... Sobie pójdziemy do jednego w takim razie. Jak trzy żetony baz można zdobyć, to czemu nie? Właśnie, mieliśmy kupić ten kostium, żebym nie pamię- żebym pamiętał o tym. E, dobra. Tutaj dwa żetony. Uuu, ten jest fajny. Ale to trzeba jednego żetonu przestępstw i jednego e, żetonu baz jeszcze. Więc może sobie kupimy ten... Hmm. Więc może sobie kupimy...
A niech będzie ten negatyw. Czemu nie? Tego nie mam? Okej. Negatywna fala. Synchronizuje cząsteczki nanosiatki, by wytworzyć druzgocącą falę negatywnej energii. Okej. To może być fajne. Jak to wygląda? O, dobra. To jest to samo, co mają te y, grubasy od demonów. Fajnie. Fajny kostium. W dodatku. Świeci. W takim negatywie, wiadomo.
Punkt obserwacyjny działa. Szukamy Spidermana.
Ops.
Tego się nie spodziewałem.
A, siemano.
Natknąłem się na zbiegów z Rikers.
Cyk.
Mają tu niezły fort.
A myślałem, że więcej to będzie robić.
Dużo lepszy niż te, które budowałem kiedyś z poduszek.
Zadzwonili do mnie ludzie z patrolu. Chcieli interweniować, ale zbiegów było zbyt wielu, a chwilowo nie mamy co liczyć na posiłki.
Pyk. E... A to mogę ich po cichu załatwić. Wszystkich.
Na szczęście zawsze możesz liczyć na Spidermana. Nieźle, co? Byłbym dobrym specem od reklamy.
Poza widokiem. Dobra. Okej. Teraz tego. Też jest poza widokiem. Ten też jest poza widokiem. Siemano.
Jake, melduj.
Dobra.
Jake nie odpowiada. Sprawdźcie, co z nim.
Dobra, to teraz może zrobimy taki myk, że tamtych skleimy ze sobą. Dobra. Teraz, żeby trafić. No nie trafiłem. Unlucky sytuacja. Ale tego możemy pyk. <laughs> Dobrze. Dobrze. Dobra, to teraz może tego... Wow. Teraz może rozwalimy tego na górze, tego snajpera. Albo... Albo tego jako... Spina. Co ty, Spidermana będziesz? O kurde. Aha, dobra, dobra. No i dużo będzie napierdzielanki w tym odcinku. Dużo robienia pobocznych misji. A, siema. Dobra. Użyj pułapek na pięciu przeciwnikach. Ło, to chyba już tego nie zrobię. Nie. Ała! Oh shit. Dobra, siema. O.
Mów paciorę! Posiłki! Dobra, chodźcie, nie potrzebuję. To ci się spodoba!
Okej. Okay. E, czy mam już... Tak, mam już moc kostiumu, okej.
Zapłacisz za to!
Ale jeszcze ją trzymam na większą ilość przeciwników. Żeby też szybko tak nie marnować.
Okej. Tam już idą kolejni. Dobra, wbijam się w nich. Ała. Aha, anulowali moją moc! O nie. Najgorzej. Wow. Dobra. No, siema.
Wygrywa! Więcej więźniów! Aż dziwnie się czuję, nosząc inne kolory niż wszyscy dookoła.
Dobra. Um... Może najpierw sieciobomba. Tutaj na tych jegomościów.
Uważajcie na jego sieci!
I teraz pyk! I pyk. Dobra. Teraz tutaj.
Spidermanie, rozmawiałam z miejscowymi. Zbiegowie próbują się włamać do ich budynków.
Też tak słyszałem. Chcą przejąć cały budynek.
O, nowa jakaś animacja? Nie. Wydawało mi się.
Znacznie łatwiej będzie się z nimi rozprawić na ulicy, bez zakładników.
Robię co mogę, odezwę się później.
Au. Gdzie jest ten ziomek z rakietami? A, tu. Dobra. Justice reigns from above. Dobra. Cyk. Okej. Tam jest jeszcze jeden ziomek z rakietami.
Sorry, zakaz wstępu podczas występu.
No wiecie co? Dwa spider drony. Dużo gadżetów używam, ale tylko dlatego, żeby nie zginąć. Już lepiej używać dużo gadżetów niż w ogóle ich nie używać. Pyk. Dobra. Leżą. Wow! Nie! Kurde. Mam lowka, bardzo. Przydałoby się naładować koncentrację.
Za wolny jesteś, Jake!
Co jest? Czemu ja go nie przylepiłem? No ziomka z tarczą to ja tak nie rozwalę. Ale zrobię to tak! Dobra, lecę pozioma z tarczą. Okej. To było dziwne złapanie.
Wiecie, że koszmarnie się spóźniliście.
Już to wszystko? Ostatnia fala, okej.
Będzie grzywna za niestawienie się.
Au. Hmm. Dobra, wbiję się tam w nich i...
Się do grobu? Mogę pomóc!
I falę wstrząsową od razu użyję. Ale mi się podoba, jaki zasięg mam tego pajęczego ataku teraz. Mega spoko. Dobra, i łopusz! I łopusz! I rzucamy grubym! Moje ulubione.
Próbuj tego! Cyrku się urwał?
Pyk. I negatywna fala! Wow. O, jak ja tu zginę zaraz, to <laughs> będzie jeszcze śmieszniej. Najpierw ziomek z rakietą. Granat! Dobra. Granat posyłam wam. Wow. I to chyba już ostatni. Okej. Obóz więźniów ukończony.
Milady, zdobyłem dla ciebie manhattański fort.
Dzięki.
No i super.
Zafunduję tym łobuzom wycieczkę autokarową do Paki. I proszę, nigdy więcej mnie tak nie nazywaj.
Dobra. A jeszcze sobie z nimi selfiaczka pyknę. Czemu nie? Dawno tego na odcinku nie robiłem. Dobra. Okej. E, no, mogę się bardziej obrócić? No. God damn it.
Spidermanie.
Dobrze, Spidermanie, zaraz poczekaj, moment, bo muszę zdjęcie zrobić. O. Yeah. Tu jeszcze miejsce na napis zrobię. No i tak się robi miniaturkę, moi drodzy. Tak się robi miniaturkę.
Zbiegowie z tratwy wrócili do akcji.
Dobra.
Oblegają nasze posterunki.
Dobra, no to jazda, jazda.
Moi ludzie cię potrzebują. Leć do punktu obserwacyjnego w centrum, to podam szczegóły.
Już lecę. To Oktawiusz?
Nie, jego dwóch sługusów. Nadal szukamy doktora. Przyznaję. Boję się go. To chyba najcwańszy superzłoczyńca, jakiego spotkałam.
O kurde.
Tego się obawiałem. Trzymajcie się.
Tak, no teraz cała podstępna szóstka jest na wolności, więc będzie, będzie trochę zabawy. Kurde, przydałaby się pomoc jakiegoś, nie wiem, Hulka, Thora, nie wiem, Ironmana. No ale chyba na to wygląda, że będziemy musieli poradzić sobie z nimi w pojedynkę.
No Peter, no wreszcie się dodzwoniłam. Wszystko gra? Ucieczka z więzienia wywróciła miasto do góry nogami.
Nic mi nie jest, ciociu. Jestem bezpieczny. Bardziej martwię się o ciebie.
To zupełnie niepotrzebnie. Fist to najbezpieczniejsze miejsce w mieście. Gorzej z naszą siostrzaną placówką na przedmieściach. W każdym razie nic nam nie grozi.
I oby tak dalej. Wpadnę jak tylko będę mógł, ciociu. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Okej, wbijamy się na wieżę.
Co na tej wieży?
Dobra, Yuri, jestem na miejscu, nawijaj.
Na pewno nie jeży.
Rhino atakuje w Upper West, Elektro w Upper East. Odeprzyj choć jeden atak. Obojętnie który posterunek. Oba mają tak samo przesrane.
Hmm. Aha, czyli teraz będziemy bronić posterunki. Okej. No to jazda. Uuu. A, no i zepsułem. Taki piękny lot był. Aj. Dobra.
Peter, masz chwilę? Potrzebujemy pomocy w siostrzanej placówce.
Lecimy na Upper East. Chyba. Czy West?
W Harlemie?
Nie wiem.
Co się dzieje?
Gdzieś. Gdzieś idziemy.
Uciekinierzy z Rikers żądają żywności i zapasów. Personel zabarykadował się w środku. Jedziemy tam z Milesem, żeby ich ewakuować.
Nie róbcie nic, dopóki się nie pojawię. Spotkajmy się w Harlemie. May ma zmęczony głos. Oby nie zachorowała. Muszę pomóc Yuri, a potem lecę do Harlemu.
No wczoraj, wczoraj, na wczorajszym odcinku kaszlała krwią, więc jest mega poważnie. To wszystko przez ten oddech diabła.
Yuri, zbliżam się do posterunku w Upper East Side.
Dobrze, Elektro i demony zapędzili moich ludzi w kozi róg.
Upper East, o, to dobrze pamiętałem.
Sytuacja jest skomplikowana. Sam zobaczysz, kiedy tam dotrzesz.
Yuri Watanabe, mistrzyni suspensu.
Okej. Uwielbiam, jak są, jak są napisy, ale nie słychać dialogu. Okej. Zgaduję, że to będzie elektro. Tak, to będzie elektro.
Kiepsko to wygląda. Transformatory trzymają budynek pod napięciem. Gliny nie mogą wyjść.
Dobra, to co tu mamy zrobić?
Yuri, skomplikowane? Nie musisz mi mówić. Trzeba wyłączyć transformatory, żeby uwolnić twoich ludzi.
Nawet jeśli ci się uda, będą potrzebowali twojej pomocy z demonami.
Po to tu jestem. Spiderman, elektryk i pogromca demonów w jednym.
Okej. Okay. E, co? Aha, ło, ała. Dobra, wchodzimy. Nie, w, nie, nie wchodzimy. Co? Czekajcie, bo nie ogarniam.
W sumie pięć transformatorów.
Przytrzymaj R B, R B, by wybrać...
Zapchanie ich siecią powinno spowodować przegrzanie.
Dobra, otworzyć wybór gadżetów i teraz elektrosieć, tak? Jak to zwykle... Nie. Wait. Wybierz wyrzutnię sieci. Aha. By wycelować R B, zniszczyć transformatory. Aha!
Zostały jeszcze cztery.
W taki sposób. No dobra. Ała! Skąd do mnie strzelają? A tu! Patrz, patrzcie jaki skubaniec. Chodź tu. A, czyli nie stąd jednak.
Już dwa, zostały trzy.
Dobra, mamy dwa.
Rany. Lepiej było, kiedy
Aha. Okej. Tak myślałem właśnie, że co najmniej raz zginiemy.
Yuri, skomplikowane? Nie musisz mi mówić. Trzeba wyłączyć transformatory, żeby uwolnić twoich ludzi.
Dobra.
Nawet jeśli ci się uda, będą potrzebowali twojej pomocy z demonami.
O.
Po to tu jestem. Spiderman, elektryk i pogromca demonów w jednym.
Ała, ała, ała. No będę musiał się prędzej czy później lać z nimi. Więc... Um... Nie, nie opuszczam misji. God damn. Dobra. Prędzej czy później będę musiał się z nimi nawalać, żeby się wyleczyć. Więc robimy to. Aha. Negatywna fala. O. Nie! Ała? Ej, gdzie jest moja głowa? Co się stało? Okej.
Yuri, skomplikowane? Nie musisz mi mówić. Trzeba wyłączyć transformatory, żeby uwolnić twoich ludzi.
Dobra, zajmę się tymi transformatorami.
Nawet jeśli ci się uda, będą potrzebowali twojej pomocy z demonami.
Po to tu jestem.
Najwyżej będę unikał, jak najbardziej się da,
Spiderman, elektryk i pogromca demonów w jednym.
tych różnych tegesów.
Już dwa, zostały trzy.
Przeciwników.
Rany. Lepiej było, kiedy Elektro siedział w tratwie i nie uskuteczniał swoich numerów.
Dobra, trzy zostały? Au, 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 elektryczność!
Gliniarzy przy użyciu sieci transformatorów? Co to za pomysł?
Nie, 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 nie. Nie opuszczaj misji, nie opuszczaj misji, jeszcze nie. Kurde, mam cztery H P. E, czekajcie. A to też? To też muszę rozwalić, to co tu lata? Okej, tu jest jeszcze kolejny. Dobra.
Dobra, jeszcze dwa.
Uciekamy stąd. Jeszcze dwa. Okej, czyli jeden jest gdzieś tu na dole. Tak? Aha. No to może trochę zająć.
Yuri, skomplikowane? Nie musisz mi mówić. Trzeba wyłączyć transformatory, żeby uwolnić twoich ludzi.
Okay.
Nawet jeśli ci się uda, będą potrzebowali twojej pomocy z demonami.
Po to tu jestem. Spiderman, elektryk i pogromca demonów w jednym.
Dobra, do góry. Pyk, pyk, pyk. Uwaga na grubego. Dobra. O!
Już dwa, zostały trzy. Rany. Lepiej było, kiedy Elektro siedział w tratwie i nie uskuteczniał swoich numerów.
Okej, o wiele lepiej niż za pierwszymi razami.
Więzić gliniarzy przy użyciu sieci transformatorów? Co to za pomysł?
Au. Możecie mi liczyć, ile razy au powiedziałem w tym odcinku. Już czuję, że jest tego w cholerę i trochę.
Okej. O, Swordsman. Nie. Dobra. E, nie to. Dobra. I jeps! Aha. Tego nie rozwalę. Tylko siecią mogę. Okej. Au.
Dobra, jeszcze dwa.
Jeszcze dwa. A gdzie są te pozostałe dwa? Oj. Gdzie są te pozostałe dwa? Eee, gdzieś tu? Wiecie. Muszę patrzeć. Czy to przypadkiem nie chodzi o tego... Hmm, no właśnie, co tutaj lata cały czas. Okej, to teraz poczekam, aż tu przyle- przyleci zaraz obok. Żeby w niego wycelować.
Jak oni w ogóle go tam zawiesili? Nie ciężko się z czymś takim lata. Szkolili się specjalnie na taki scenariusz?
Kurde.
Mam tyle pytań!
No. Jakieś autonamierzanie? Może?
Jeszcze tylko jedno.
O, jest. Dobra, to jeszcze jeden. I gdzie jest jeszcze jeden? Muszę patrzeć tam na ten środek tutaj, czyli na dole jest. Okej. Jest ostatni na dole. To cyk, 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 cyk. A, nie mam range'a. Nie mam zasięgu. Okej. Dobra, jest. Mamy to.
Gliniarze są wolni, ale demony nie odpuszczają. Muszę im pomóc.
No to jazda. Negatywna fala. Pyk. Okej. Na sam dobry początek. Spider drony razy dwa. Rzucam jakimś kubłem na śmieci. Ała. Przydałoby się jeszcze... Dobra, tutaj w powietrzu typa rozwalić. Albo nie. O kurde! Nie, nie chcę zdjęć robić! Au. Dobra, Swordsman pierwszy idzie. Au.
Okay, spokojnie. Haha! Tak jest. Tamten leży? Nie, jeszcze. Jeszcze nie. Teraz leży. Okej. Do siebie. Cyk, cyk, cyk. No i dobra. Mamy to.
Yuri, twoi ludzie są bezpieczni. Co dalej?
Dostań się do Upper West Side. Próbujemy ochronić cywilów, ale Rhino nam to utrudnia.
Dobra.
Jak zwykle. Już lecę!
Odcinek i tak trwa zbyt długo, więc odcinek z Rhino będzie dosłownie za chwileczkę. A w międzyczasie yy, już zapomniałem, jak się witać yy, i żegnać. Yy, wszystkie linki w opisie. Wbijajcie na serwer Prisma, na wszystkie, na wszystkie te linki w opisie. I do następnego odcinka ze Spidermana. Trzymajcie się i cześć.